Witam wszystkich, ja nazywam się OrangeSkyRo, a wy oglądacie w tym momencie mojego tańczącego guarda. Otóż, chcę dzisiaj pokazać wam na owej postaci coś takiego, co się nazywa crafting. Jest to dość bardzo ważna rzecz, więc musimy ym, do tego się trochę przyłożyć. Pokażę wam, jak tworzyć nowe receptury, jak y, pozyskać y, już istniejące i różne takie bajery. Dobrze. Przestańmy tańczyć i zobaczmy, jakie mamy w tym momencie, jakby to powiedzieć, tak, yy, crafting. Mamy armor smithing i artificer. No dobra, skąd się wziął? Więc musimy to zmienić. Zmieńmy sobie na weaponsmith.
Hello, traveler.
I bierzemy weaponsmith. Otóż dezaktywujemy sobie artificera. Fisher, nie wiem, czy to do, poprawnie się mówi, ale przejdźmy do postaci.
Up for a challenge?
Jeżeli chcemy zacząć craftować cokolwiek, to będziemy potrzebowali jednego z tych czterech, trzech składników.
I need to speak to you.
Ten będzie nam potrzebny do przetapiania, więc e, dropi on w pewnych miejscach, ale te miejsca jest dość ciężko znaleźć. Prawdopodobnie to będą wioski centaurów, jak ostatnio dropiłem na swojej wyższej postaci. I e, przejdźmy do następnego. Następny będzie po prostu na wyższy poziom, to jest sto pięćdziesiąty poziom, następny na dwieście pięćdziesiąty piąty.
Hello, traveler.
Przejdźmy do następnej zakładki. Otóż, jak widzicie, tutaj kupujemy za karmę, ale standardowo przy zwykłych kupuje się za brąz i srebro. Zacznijmy może od salvage kitów. Jest to odpowiednie do pozyskiwania materiałów rzadkich, które są w broniach. Powiedzmy, broń była zrobiona ze złotego fragmentu jakiegoś i ten fragment, żeby odzyskać, musimy mieć jedną z tych y, odpowiednich broni, broni, salvage kitów. Jak dostaniemy taki salvage kit, to jak widzicie, ma dziesięć procent szans na odzyskanie y, dob- dobrego materiału, tego takiego złotego albo y, lepszego, a dwadzieścia procent na upgrade'y. Upgrade'y daje się po prostu pod bronią albo pod y, zbrojami. Tam można wsadzać odpowiednie bonusy. One się stakują czasami, czasami nie. Dobrze, przejdźmy do następnego. Każdy następny z tych trzech ma po prostu większą szansę na odzyskanie przedmiotu i upgrade'a. Więc jedziemy dalej. Yy, następne przedmioty. To jest yy, Harvest Scythe. To jest sierp, yy, siekiera i tak zwany kilo. Dobrze.
Każdy z nich, powiedzmy to tak, każdy z tych kilofów, siekier i sierpów może uzyskać odpowiednią ilość przedmiotów. Nimi nie można, y, używa-, nie można ścinać, wydobywać większych niż po prostu pisze pod y, bronią. Więc przechodzimy dalej. Każde następne daje nam większą możliwość. Y, najlepsze po prostu jest Orichalcum, Harvest, Logging i Pike, Mining Pike, Pike, nie wiem, Kilo. Mówmy po polsku, bo ja trochę ciężki z angielskiego jestem. Nimi można wydobywać wszystko. Praktycznie nie ma żadnych ograniczeń. Kupujecie je i wydobywacie. Co prawda jest ograniczony sześćdziesiątym poziomem, więc ja na przykład w tym momencie mógłbym używać żelaznych. Na stalowe jeszcze mam za mały level, bo mam piętnasty, a potrzebuję dwudziestego. Dark Steel trzydziesty i ym, Mining Log czterdziesty piąty. Tutaj mamy sześćdziesiąty, więc przejdźmy do następnych. Mamy tutaj odpowiednie receptury, które dają nam ciekawe dość przedmioty. Niestety one są najczęściej od stu dwudziestego piątego poziomu i w górę. Jedziemy do trzystu siedemdziesięciu pięciu, więc to jest, y, dodatkowe, które chyba raczej nie da się uzyskać poprzez to, poprzez to, co ja wam pokażę. Jedziemy dalej. E, dobra, tutaj sprzedam to, co się nie używa i przechodzimy teraz do sta- stacji craftowania. Przechodzimy, dobra. I jesteśmy. Otóż, żeby zrobić przedmiot, musimy w Crafting Component wyrobić dwa mm, półprodukty, z których dodamy jeszcze inskrypcję i zrobimy całkowity produkt. Otóż, na przykład całkowitym produktem jest coś w stylu tego dagerka. Potrzebujemy do niego krew, górną część i dolną część e, tego sztylecika. Ja wam pokażę, jak stworzyć nowe. Do tego będziemy potrzebowali e, brąz ingot i e, drewno. Najczęściej. Więc tak, jeszcze wspomnę tylko, że w ostatnich patchach doszło coś takiego, że nie musimy wyciągać z banku powiedzmy żelaza, yy, kopru i innych tego typu rzeczy, tylko po prostu wchodzimy tutaj i mamy y, odpowiednie receptury. Żeby przejść do tej recep- do tej zakładki, muszę wam pokazać niestety tą zakładkę, gdyż bez niej nie dam rady nic zrobić. Więc tak, zróbmy sobie powiedzmy cztery sztabki.
I co się okazuje? Za każdą dostajemy exp. Exp pod, pozwala nam na podniesienie y, poziomu craftowania i poziomu postaci. Więc craftując można sobie bez problemu wyekspić postać. Y, więc tak, zróbmy sobie aksa. Szukając aksa musimy mieć tak. Musimy mieć trzy sztabki. My mamy dwadzieścia, więc bez problemu sobie zrobimy. Zrobimy jeden aks. Otóż zrobił się, skoczyliśmy o poziom. I teraz szukamy kolejnego aksa. Tylko gdzieś, gdzie jest podstawa do aksa. Gdzie jest podstawa do aksa? No nic, zrobię sobie blade'a, bo jakoś nie widzę. Blade i hit do blade'a, do sworda właściwie. I co mamy? I mamy już podstawę. Co będziemy mogli zrobić z podstawami? Bierzemy jedną podstawę i drugą. No ale nie możemy jeszcze zrobić recep- nowej receptury. Dlaczego? Bo nie mamy coś takiego jak inskrypcji. Nie wiem, czy to poprawnie mówię, ale tutaj mamy. Żeby zrobić tę inskrypcję, potrzebujemy tego doula. Mam nadzieję, że to dobrze mówię. Zróbmy sobie jedno drzewo i zróbmy od razu doula. Do tego dodajmy, powiedzmy, inskrypcję, która nam doda condition damage i wykraftujmy sobie chociaż jedno. I teraz tak. Bierzemy sobie tutaj, przeciągamy to i co się okazuje, możemy to przeciągnąć i będziemy mieli nową recepturę. Otóż, jeżeli chodzi o mnie, to ja ekspię crafting tylko i wyłącznie tworząc nowe receptury, gdyż dostaje się za niego spory bonus exp na wyższych poziomach. Na tych też się dostaje dużo, ale no nie przesadzajmy, to jest szósty level, więc yy, zro- zrobię jeszcze jeden. Pokażę wam, jak zrobić następny przepis. I teraz zróbmy sobie jeszcze to. I teraz przechodzimy... A, jeszcze nie przechodzimy, jeszcze nie. Musimy yy, zapamiętać sobie. I teraz mamy krew. Powiedzmy, chcemy power, albo nie wiem, no. Co to nam da? A, życie. No, ja wezmę power. Więc tak, już mamy power. I robimy dalej to samo. Tym razem mieczyk, który zrobimy, będzie miał bonus do powera. I bach. I dostaliśmy dość spory bonus exp. I teraz szukamy, w którym miejscu jest mieczyk. No, tu jest nas, nasz mieczyk do yy, power, a bodajże ten mieczyk Nie, ten też jest do power. Ten jest do condition damage. Zrobiliśmy sobie takie dwa mieczyki. Ja go przesunę tutaj. One mają po siedem. No. Na początku tak się kraftuje, ale później już jest lepiej. Jeżeli chodzi o zdobywanie przedmiotów, właściwie jeszcze o craftingu powiem, że jeżeli chcemy szybciej robić crafting, to jest coś takiego jak crafting booster. Wypada z Black Lion Chestów, do których trzeba mieć klucze. Oczywiście klucze, żeby wydropić, to jest naprawdę masakra. A z niektórych misji fabularnych dostaniemy, ja w sumie już trzy dostałem, więc yy, jest jakaś szansa, że otworzymy kilka skrzynek, póki nie będziemy musieli kupić. Teraz powiem coś o materiałach, których możemy zdobywać. To, co wspomniałem na początku, salvage kit, po, po, można nim wydobyć z przedmiotu takie złote przedmioty, które tu pokazuję. Te przedmioty pozwalają na robienie jakichś takich mega super fajnych przedmiotów i będziemy mogli dzięki nim zrobić przedmiot, który nam doda powiedzmy dwa i pół tysiąca expa, co jest oczywiście bardzo dużo na początku. Więc tak, yy, mówię teraz, powiem teraz o pozyskiwaniu materiałów. Mogę nawet na czymś pokazać, więc yy, o, ładny przewrót. Więc kupmy sobie yy, salvage kita. Kupmy tego większego, będzie na dłużej. Więc tak, bierzemy i na przykład mamy, o, tutaj, mamy skórę, którą wydropiła nam. Nie możemy jej jeszcze użyć do craftingu, ale jeżeli użyjemy na salvage kicie, e, użyjemy salvage kita na e, przedmiocie, no to dostaniemy skórę nieprzerobioną. Z tego dostaniemy wool, e, jute, jute scrap i tak dalej, i tak dalej. Możemy przerabiać bronie z nich, yy, zależy jaka broń, co, jakie składniki zostały użyte, takie będziemy mieli po prostu, wypadną nam. I tak dalej, i tak dalej. Tego niestety nie zrobię. Yy, co by tu jeszcze wam pokazać? Po, pokażę wam, że niebieskie przedmioty też da się. Pewnie zrobiłem głupotę, ale no cóż, trzeba pokazać. No i mamy softwood log, bo został użyty. Copper ore. Także jeżeli wam zabraknie coś takiego jak materials, a jeszcze o tym nie wspomniałem. Właśnie przejdźmy do tego. Tutaj mamy coś takiego, że jeżeli, o, jeszcze trochę zamotałem. Jeżeli mamy w ekwipunku, nie mamy miejsca, a chcemy, a mamy kilka surowców, których używa się do craftingu, dajemy Deposit All Collectibles, tylko pamiętajcie, że jeżeli macie peta, też go wam schowa. Więc po, powinniście raczej ścina, yy, ścinać. Powinniście raczej klikać prawym. Ja sobie przeniosę te orzechy i pokażę wam. Deposit All Collectibles. I wtedy jeden przedmiot tylko trafia do banku. Ten konkretny, co, co macie. Więc tak, zacznijmy od tego. Mamy tutaj cały, wszystkie przedmioty, jakie są potrzebne do craftingu. Tutaj jest do kucharstwa, więc ja nie mam kucharstwa, więc nie za bardzo mam jak wytłumaczyć, ale powiedzmy sobie szczerze, kucharz ma o tyle prościej, że może kupić sobie przedmioty za karmę, za złoto, złoto, a za złoto każdy by chciał kupić, gdyby miał te złoto, bo tu niestety nie jest dość łatwo zdobyć kasę. Przejdźmy do następnej zakładki, która nas bardziej interesuje. Otóż ta zakładka, właściwie ta linijka, pokazuje materiały na poziom od jeden do siedemdziesięciu, właściwie od zera do siedemdziesięciu. Następna od siedemdziesięciu pięciu do bodajże to jest stu pięćdziesięciu i tak dalej, i tak dalej. Od stu pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu, od dwustu pięćdziesięciu w, w dół. Jedziemy niżej. Otóż tutaj mamy coś takiego, co jest nam potrzebne do tworzenia inskrypcji. Pierwsza linijka, jak, tak jak było w poprzednim, od e, pierwszego do, dwu, do siedemdziesiątego piątego, od siedemdziesiątego piątego do stu dwudziestego, do stu pięćdziesiątego, od stu pięćdziesiątego do dwustu pięćdziesiątego i tak dalej, i tak dalej. Mamy też jeszcze kamyki do javelingu, javel, do jubilerstwa. Fajne bonusy można uzyskać, dość prosto się y, uzyskuje szybko X P, także polecam, jeżeli ktoś y, chce szybko nabić sobie ostatni poziom, bo naprawdę jest ciężko zdobyć coś takiego jak wool scrap czy jute scrap. Trzeba straszną masę przedmiotów rozłożyć i to muszą być najczęściej y, przedmioty typu light, tak jak tutaj, ma, nie, to jest heavy. Y, chciałem pokazać fine heavy, to jest, no niestety nie mam żadnego przedmiotu, który byłby, ale musi pisać, y, tak jak przy tym pisze heavy, musi pisać light. Więc jeżeli dobrze pamiętam, to chyba powiedziałem o wszystkim. Tutaj jeszcze są pety, o których wspomniałem, że jeżeli, jeżeli dacie all collectibles, to po prostu da wam tutaj peta i nie będziecie mogli go użyć. Jeszcze wspomnę o alternatywnym sposobie uzyskania przed-, przedmiotów do craftingu. Jest on dość drogi, więc wcale go nie polecam. Chociaż jeżeli ktoś chce zaoszczędzić czas, a ma kasę, no to nie ma problemu. Kupujecie na aux, e, aux, na trade poście i tam właśnie będzie odpowiednia liczba. Nie wiem, czy się wczyta, bo ostatnio mam jakieś dzikie problemy. O, wczytuje się. Więc zobaczycie sobie ceny. Powiem tak. Zdobycie za misję, zrobienie za zadanie to jest jakieś teraz trzydzieści czterdzieści srebra. A zobaczmy sobie, ile woodlog kosztuje. osiem. Nie jest to za dużo, ale po prostu lepiej jest wziąć dwa toporki, dwa kilofy, dwa, dwie siekierki, no, siekierki, cztery już by było, powiedzmy tak, yy, dwa razy jeszcze po sierpie i pójść, poświęcić tę godzinę czasu i zrobić. Dobrze. Także myślę, że omówiłem dość dobrze temat. Jeżeli chcecie, zalajkujcie, dajcie do subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.